Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony SUNL1GHT. Dzisiaj będziemy mieć takie pierwsze wrażenia z mojego nowego mikrofonu Endorfy Solum Streaming. Porównałem go sobie z moimi słuchaweczkami i zobaczymy, co było w pudełeczku, jaki sprzęt dostajemy za około trzysta pięćdziesiąt złotych. Tak wygląda pudełeczko. Wszystko ładnie zapakowane w czarną folikę. Tu jest cały zestaw, co był w pudełeczku. Pop filter, koszyk, ramię. No jest wypasik, jest wypasik. Naprawdę. I tak już wygląda zmontowany cały mikrofon na ramieniu. Wygląda naprawdę profesjonalnie. Jakby to był sprzęt z grubej półki. I ma oczywiście przycisk mute. Co prawda niedotykowy, ale też jest gitarka. Teraz sobie zrobimy szybkie porównanie z moimi słuchaweczkami Sony PlayStation Gold Wireless. Yy, jestem jeszcze na Endorfy, ale właśnie w tym momencie sobie przełączam na
Mikrofon ze słuchawek. Wyciszam sobie Endorfy. Teraz jestem na słuchawkach. No i taki krótki wierszyk. Jedzie niedźwiedź na rowerze, za niedźwiedziem nietoperze, za gackami zaś w tandemie jadą sobie dwa jelenie. Za nimi sowa mknie, wilki jeż, żaby dwie. To był właśnie mikrofon ze słuchawek. A teraz przełączamy się z powrotem na Endorfy. I pyk.
Jestem na Endorfy. Jedzie niedźwiedź na rowerze, za niedźwiedziem nietoperze, za gackami zaś w tandemie jadą sobie dwa jelenie. Za nimi sowa mknie, wilki jeż, żaby dwie. Taka jest różnica, na pewno słychać ją. Powiedzcie w komentarzach, czy opłacało się, czy nie. Także takie są moje pierwsze wrażenia z nowego mikrofonu. Regulacja jest całkiem spoko. Może nawet sobie pod same usta, ale to chyba już przesterki by były. Tak, tak, już widzę właśnie. Ale jak za te pieniądze, myślę, że lepszej okazji nie znajdziecie. Także zapraszam do lajkowania, subskrypcji na moim kanale. Siemanko.